Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Janusz Ruletuwa, a oto nasi dzisiejsi zawodnicy. Campari dwadzieścia mililitrów, sok pomarańczowy trzydzieści mililitrów, wódka limonkowa pięćdziesiąt mililitrów i jako dodatek pomarańczowa angostura. Gotujemy. Ten koktajl, to ten stwór ma, no nie dość, że ma potencjał, to po pierwsze, chociaż się jeszcze zastanowię <laughs> nad tym potencjałem, ale ma klasę. Jak widzę obok siebie, to Campari z tym, z tą wódką limonkową, aż cieplej się na sercu człowiekowi robi. Naprawdę. Dlatego nie, nie wiem, czy będzie to dobre. Podejrzewam, że będzie zbyt gorzkie, ale nie jestem zamknięty. Dlatego tak. Robię i się dowiemy. Wstrząsacz, jiggler. No i do roboty. Zaczniemy sobie od Campari. Siup. Tak zwane dwadzieścia mililitrów. Sok pomarańczowy. trzydzieści mililitrów. Siup.
Ta amarena tam pięknie w tym tle cały czas jest widoczna od tych czterech odcinków.
No, wiem. Specjalnie została tak postawiona, chłopie, żeby ludzie wiedzieli, że amarena jest posiadana, chłopie. Wiesz, to jest taki flex, żeby sąsiedzi widzieli, że, że mam amarenę. Woda limonkowa. pięćdziesiąt mililitrów. No i na koniec orangostura. Cztery dasze. A to dlatego, że z tej orangostury to są takie małe te dasze. Podobnie jak z bittersów Peychaud's. To wygląda jak połówka wstrząsacza, ale tak naprawdę to jest połówka wstrząsacza z gościem. Dużym sześcianem. Żeby sobie Państwo nie myśleli, że nie mam dużego sześcianu, bo mam. Wstrząsam. Uff! Spokojnie. Odcedzacz typu solo. Szklanka z rezydent sześcianem. No i odcedzam pojedynczo oczywiście. No i to jest. Wygląda jak Enconi. Tak z barwy. <laughs> Enconi jeszcze nie było na kanale chyba. W tym momencie no nie było, ale będzie. To zobaczą Państwo podobieństwo. A teraz pytanie, czy skoro ma kolor Enconi, to czy ma tą samą grację? Sprawdźmy to. Swish. Doskonałe.
Hmm. Zaraz, zaraz. Spokojnie. Ja wiem, co ja tu czuję. Oho, mhm. Na początku mnie to odbiło. Ta po prostu, powiem Państwu tak, napiłem się tego i na dzień dobry mnie z kapci wyjebało w kosmos. Ale potem się zastanowiłem i musiałem iść po jeszcze jednego łyka. I jak poszedłem po tego drugiego, sobie przypomniałem, to jest... To jest rytuał, który jest mi znany, to znaczy napicie się czegoś, a po, po, tak, tak mocno zostać odbitym od tego, że dosłownie przeniosłem się na inną płaszczyznę rzeczywistości na chwilę, po czym wróciłem z tamtej płaszczyzny i poszedłem spróbować jeszcze raz. To jest, jak ja to nazywam, <laughs> the Negroni efekt. Bo tak właśnie się sięga po Negroni. Pije to człowiek, odlatuje, wraca i sobie myśli, ale to było niedobre. Chcę jeszcze raz. Tutaj, no tutaj jest podobnie. Ja wiemy wszyscy, że to dzięki Campari, ale uff, jeśli przebrniemy przez tą gorzkość tego Campari, to dojdziemy do bardzo subtelnych nut limonkowych od tej wódki. I to mi się podoba. Jeśli mam być szczery, jest to koktajl gorzki. Bardzo. Ale jest to dobry koktajl gorzki. Podobnie jak Negroni. Oczywiście z Negroni nawet nie może stać na tej samej półce, ale doceniam, doceniam próbę. Mm, tak. Na początku myślałem, że nie ugotował. Ale teraz widzę, że po prostu to nie Ernest ugotował słaby koktajl. To ja nie dorosłem do tego koktajlu, ale już dorosłem. Dlatego cofam to, co myślałem na początku. Nawet tego nie powiedziałem, ale pomyślałem, ale cofam, że, że to jest niedobre. To jest fajne, naprawdę fajne, ale tylko dla, dla, dla fellow Negroni Enjoyersów, czyli tych, co, co wiedzą, że lubią bardzo gorzkie koktajle. Dobre. Połączenie z limonkową wódką bardzo fajne. Sok pomarańczowy lekko się schował w tym pół. Co ciekawe, że zaledwie dwadzieścia mililitrów Campari i trochę Angostury już tak wystarczy, żeby tak, tak zgoryczyć koktajl. Także moja końcowa opinia o tym koktajlu jest następująca. Uff. Ocena siedem na dziesięć. To znaczy, że jest fajny. Podobnie jak y, tam Corpse Reviver trzy też ma siedem na dziesięć. Tylko to są inne rodzaje fajności, inne smaki, ale tak mówię, nie muszę być jakimś wielkim fanem gorą-, gorących. Nie muszę być jakimś wielkim fanem gorzkich koktajli, żeby móc je docenić i raz na jakiś czas się napić. I taką zasadę stosuję tutaj. Czy bym to pił na co dzień? No nie.
Nie, nie wiem, czy jest jakiś, który by walił na co dzień, bo mi się chyba posypał. Ale czy jakby mi ktoś go zrobił raz na jakiś czas, zaproponował, napiłbym się spokojnie, tak jak teraz. Mhm. Także siedem na dziesięć, a nazwę go Zieloni. Ale nie tak po prostu zieloni. Zielone Negroni. Zieloni. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Swish.